Witam serdecznie. Było miło, ale się skiepściło. Już nie taka czapeczka, ale zimówka, bo idą chłody, opady deszczu, deszczu ze śniegiem i śniegu, a wszystko przez niż, który do nas zmierza z południa Europy. Jest to niż przepełniony wilgocią, dlatego że on się rozbudował nad Morzem Śródziemnym, nabrał dużo wilgoci i idąc do nas w górnych warstwach atmosfery ta wilgoć zamienia się w deszcz i w śnieg. Już pada na północy Włoch, w Austrii, południowych Czechach. No i ten niż jak dotrze do nas, to przez no, tydzień będzie pogoda bardzo niedobra z niemiłymi zjawiskami atmosferycznymi. Szczególnie będzie niebezpiecznie na drogach, kiedy taki deszcz jak w tej chwili zamarznie i będzie ślizgawica, albo będzie roztopiony, zamarzający śnieg, który zamieni się w błoto pośniegowe. Także najbliższe dni to nie będzie zbyt ładnie. Będzie bardzo brzydka pogoda z temperaturami nocą do minus czterech, minus pięciu stopni. W ciągu dnia temperatury będą w granicach dwóch, czterech, a nawet zera stopnia Celsjusza. Najzimniej będzie oczywiście nad ranem i późno w nocy. No a Beskidy się zabielą. Może i tutaj na nizinach, gdzie są takie fajne górki, też już rozpocznie się za jakiś czas niedługi sezon narciarski. Na razie, jak widzę, trwają przygotowania, są już armatki śnieżne, więc należy już szykować narty i je smarować. Niestety, jak powiedziałem, nie mam dobrych wiadomości, dlatego że ten niż, który do nas przyjdzie, on później zostanie zastąpiony przez kolejne niże atlantyckie, które utrzymają tą złą pogodę, przynajmniej do końca przyszłego tygodnia. A zatem hartujmy się do zimy i do usłyszenia i do zobaczenia za tydzień.
Radio Katowice.